Dobry wieczór. To, co było tak naprawdę najważniejsze w tym meczu, to zrobiliśmy w osiemdziesiątej minucie, czyli udało się otworzyć wynik meczu na jeden zero. Po świetnym podaniu Kaspera Hamalainena Michał Kucharczyk wykorzystał sytuację, prowadziliśmy jeden zero. Natomiast później nie można, nie, nie wygra się meczu wtedy, kiedy mając na boisku tak doświadczoną drużyną jak w tamtej chwili, dać się złapać na kontrę, nakręcać Koronę stałymi fragmentami gry poprzez brak spokoju, wybijanie piłki w prostych sytuacjach, stracenie piłki w środkowej strefie boiska, nieprzerwanie akcji faulem, nieatakowaniem piłki w spokojnej sytuacji i Korona wyrównała. Dlatego tak grać nie można na pewno, jeżeli chodzi o te ostatnie minuty. Musi być większa odpowiedzialność. Każdy z zawodników powinien się zastanowić nad tym, co wydarzyło się po strzelonym golu dla nas. Remis jest, straciliśmy dwa punkty i trzeba to przyjąć. Pracujemy dalej, bo za chwilę mecz kolejny, bardzo ważny, który mamy w środę w Kazachstanie. Dziękuję.
Dziękuję, trenerze. Prosimy o pytania. Proszę.
Dobry wieczór, trenerze. Ja mam pytanie, czy nie jest trener trochę zaniepokojony dzisiaj postawą swojej drużyny, no bo do momentu strzelonej bramki też długimi fragmentami nie udawało wam się przełamać defensywy Korony, a u was w defensywie też wyglądało to, zwłaszcza w drugiej połowie, nie najlepiej, bo choćby ta sytuacja, kiedy Arkadiusz Malarz musiał tą podwójną interwencją ratować wynik. Dziękuję.
Znaczy nie da się w każdym meczu grać tak, żeby było bezbłędnie i, i dzisiaj rzeczywiście Korona sobie stworzyła, świetnie Arek wybronił sytuację Ankura dwa razy. Po to tam jest zresztą, natomiast my też mieliśmy swoje sytuacje w pierwszej części, w drugiej. Mecz był otwarty, mecz był toczony w bardzo szybkim tempie, intensywnym, patrząc na, na to, co dostaliśmy w raporcie pomeczowym. Także tutaj się nie zgodzę z tym, że, że tylko, że, że my graliśmy słabo. Nie, nie, nie powiem. Tego na pewno, nikt mi tego nie wmówi. Korona grała bardzo agresywnie, grała wysokim pressingiem, mieliśmy swoje momenty takie, gdzie trzeba było lepiej piłkę dograć i zabrakło właśnie tego spokoju, tej yy, dokładności w tym, abyśmy stworzyli sobie sytuację do, do strzelenia gola. Ale to, co powiedziałem, takie mecze też będą, że strzelimy w osiemdziesiątej i to boli na pewno, że tak, taki zespół doświadczony jak Legia w osiemdziesiątej minucie strzela na gola na jeden zero i daje sobie wbić po kontrze. Bo gdyby nam strzelili po stałym fragmencie gry, po rzucie rożnym, no to jest zupełnie coś innego. Natomiast po kontrze nie miał prawa ten gol dzisiaj paść i o to mamy do siebie pretensje. Natomiast już jest po meczu. Możemy gadać, możemy sobie pewne rzeczy analizować. W wyniku się nie cofnie. Decyzji na boisku się nie cofnie. Zawsze tak jest w sporcie, że liczy się to, co przed nami. To, co jest za nami, już tego nie zmienimy.
Proszę.
Dobry wieczór. <clears throat> Robert Błoński, Przegląd Sportowy. To czwarty rok z rzędu, gdzie Legia nie umie wygrać dwóch meczów na początku sezonu ligowych oczywiście. Proszę powiedzieć, na ile przeszkadza to, że właściwie taki Pasquato przed meczem z Legią, przed meczem teraz z Koroną trenował chyba raz albo, albo półtora. To samo było z Sadiku, że właściwie no, ta drużyna jest cały czas zmieniana, tworzona i, i, i właściwie dziś jeszcze chyba nie do końca wiadomo, jak ta Legia pana będzie ostatecznie, ta najsilniejsza jedenastka wyglądała i jak będzie grała, bo z powodu choćby tych zmian w trakcie sezonu piłkarzy przychodzących i odchodzących, kiedy jest taki deadline, że, że ta drużyna zrobi dwa, trzy kroki do przodu w porównaniu z tym, co jest na początku sezonu.
Znaczy, no to co pan powiedział, no to są fakty jak najbardziej. No, przyszedł przedwczoraj i trudno od zawodnika wymagać, żeby rozumiał się nie wiadomo jak dobrze ze swoimi kolegami. Na to potrzeba czasu. Ja nie wiem ile, bo trudno powiedzieć. Pasquato rozegrał ostatni mecz dwudziestego pierwszego maja, czyli to jest dwa miesiące temu. Od, od dziesięciu dni trenował z Juventusem, także on jest na początku okresu przygotowawczego. Ja muszę mieć plan na drużynę, muszę mieć plan na to, jak ten zespół ma wyglądać w najbliższym czasie, także nie mogę wszystkich wrzucić do jednego worka i nagle dać każdemu zagrać pięć meczów pod rząd w pełnym wymiarze, bo za chwilę go zabiję i umrze, w cudzysłowie mówiąc piłkarsko. Nie będziemy go mieli za trzy cztery tygodnie, to jest normalne. Będziemy ko-, będziemy starali się jak najlepiej tych zawodników nowych wkomponować, natomiast musi to być zrobione z głową. To nie pomaga, no ale ja nie mam zamiaru narzekać. No co będę narzekał, że przyszedł przedwczoraj, cieszę się, że przyszedł przedwczoraj. Natomiast on teraz ma pracować i, i robić wszystko, aby przekonać do siebie, aby na niego zacząć, zacząć stawiać.